A ja wam tak uczciwie powiem, jako człowiek starszej daty troszkę, że jedyne, co was chroni, to ta konstytucja, na którą sracie w tej chwili całkowicie. I jak my uznamy jako ludzie, że już nie ma co i że naprawdę nie ma się co wygłupiać i że jesteście po prostu bandytami zwyczajnymi, to jak z bandytami z wami postąpimy. I jest was naprawdę trzydzieści tysięcy chłopców dzielnych ze zbrojnych oddziałów. Nas jest dużo więcej.
<laughs> Brawo.
I tak już było. I naprawdę już jest nas dużo więcej. Ja nie mówię kiedyś, dzień dobry. Ja nie mówię, że jak się ludzie obudzą. Ja mówię o tych ludziach, którzy już mają was dosyć. Jedyne, co was chroni w tej chwili, to to, że my wierzymy w tą konstytucję. To to, że my wierzymy w to, że powinien być prawo i porządek. Wy to naruszacie. Moje dzieci się boją być na spotkaniach z bliskimi mi ludźmi przez was. Przez was. Jesteście jedynym zagrożeniem na ulicach od prawie roku. Jedynym. Jedynym bandytyzmem, który się szerzy. Jedynym. I pamiętajcie, że to, co nas powstrzymuje, to nie wasz gaz i wasze pałki, bo tego się nikt nie boi. Myśmy wszyscy byli potraktowani i dalej tu jesteśmy. Patrzcie na Piotrka. Do domu mu weszliście, wszystko zrobiliście i co? Czy on się ugnie?
Nie.
Czy my się ugnimy? Dziewczynę żeście pobili, kurczę, w radiowozie, bohaterzy jedni.
Dokładnie. Dokładnie.
I ona dalej tu będzie. I przybiegnie natychmiast. I jedyne, co ją powstrzymuje, żeby się wami na poważnie nie zająć, to to, że ona walczy o wolność i praworządność, a nie o to, żeby konkurować z wami w waszym bandytyzmie. Na razie. Więc przeginajcie dalej i zobaczycie, jak daleko można nagiąć sprężynę, zanim ona pęknie.
Brawo, brawo! Brawo! Super.